Jest w pralce filtr na locie. Cześć Sylwuś. Taka klapka na dole. Kto nie wie, ten się dowiaduje. Kto wie, ten wie. I pytanie jest, czy wy go czyściliście? Bo ten filtr zbiera różne rzeczy i trzeba go czasem wyczyścić. Jak zauważacie, że w kołnierzu pralki po praniu stoi za dużo wody. W bębnie zdarza się, że stoi woda. To czyścimy. Leśna notka przypięta. Żelka. Piąteczkę. Na leśną notkę. Siadł ładnie, hej. Tam siedziałaś, a tu co? Żelka? Piąteczka. Tak. Leśna notka. Filtr w pralce. Gdzie jest? W tej klapce. Jak czyścimy, no wyciągamy i go tam czyścimy. Gabika umie, super. Ja czyszczę po każdym praniu.